Spadł pierwszy śnieg, w górach zrobiło się niebezpiecznie, do tego stopnia, że ratownicy w Górach Izerskich już wyruszyli na pomoc sporej grupie ludzi. Zaproś-, poprosiliśmy naszego ratownika Piotra Snopczyńskiego o przypomnienie zasad, o przypomnienie zasad przebywania w górach, poruszania się w górach, planowania wycieczek, tak żeby wrócić do domu bezpiecznie.
No właśnie, pierwsze przymrozki, pierwszy śnieg, pierwsze mgły i problemy w górach. Chciałbym zasugerować, przypomnieć, jak należy postępować w tym okresie w górach, jak się przygotować na wyjściu. Są podstawowe zasady, o których powinni wszyscy wiedzieć, że w góry udając się o tej porze, trzeba poruszać się z kimś. Nie wolno samodzielnie iść na długie wycieczki. Jeżeli są to krótkie przejścia, to można sobie na to pozwolić. Następnie trzeba, to tempo marszu powinno być jednakowe, żeby to nie były zrywy, bieganie, a później idę wolno, czyli utrzymać jednakowe tempo. Następnie, to jest bardzo ważne, zwracać uwagę na pogodę. Jeżeli idę i mam zaplanowaną wycieczkę trzy czterogodzinną i się zmienia pogoda, zaczyna być wiatr, wiać wiatr, zaczyna padać śnieg, zaczyna yy, być ograniczona widoczność, to powinienem zawrócić, a nie za wszelką cenę dążyć do tego, żeby przejść ten odcinek, który sobie zaplanowałem. I kolejna zasada, która jest bardzo istotna, to jest to, że już jest pierwszy śnieg, są pierwsze przymrozki. Nie wolno wchodzić bez jakiejkolwiek asekuracji na płaty śniegowe, na oblodzone w trawersie kamienie, bo po prostu poślizgnięcie grozi spadnięciem ileś tam albo dziesiątek metrów, albo set metrów. Ale tu chciałbym zasugerować pewną sprawę, która na dzień dzisiejszy jest bardzo istotna. To znaczy, lasy państwowe muszą zarabiać. Parki narodowe i parki krajobrazowe. Parki krajobrazowe najczęściej należą do nadleśnictw i narodowe też. W związku z tym powstaje bardzo dużo ścieżek dydaktycznych, powstaje bardzo dużo dróg rowerowych, powstają drogi dojazdowe, żeby zbierać drewno z lasu. I ktoś, kto nie ma mapy aktualnej, to może się w tym wszystkim zgubić. Szlaki i tyle innych dróg dodatkowych, które towarzyszą każdemu y, turyście, y, Który jest na szlaku. I tu apeluję, żeby każdy kupił aktualną mapę turystyczną, wybierając się, żeby się zapoznać z tym terenem w miarę dokładnie.
Czy możemy zdać się w pełni na G P S i komórki, jakie nosimy ze sobą dzisiaj, właściwie to już każdy?
No oczywiście, grupy ratunkowe wszystkie w Polsce, czyli Górskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe i T O P R, posiada wszelkiego rodzaju y, programy, y, gdzie wprowadzone są wszystkie, wszystkie pozycje G P S-a. I w większości posiadamy telefony komórkowe. W telefonach komórkowych też mamy G P S-y, mamy same G P S-y, bo dużo ludzi z tego też korzysta. W związku z tym, y, podając swoje miejsce, gdzie się znajduje, jest to bardzo istotne. Tylko należy pamiętać jeszcze o jednym, żeby mieć naładowane telefony, żeby te baterie nie były na wyczerpaniu, bo będzie kłopot, żeby się porozumieć. I tu chciałbym jeszcze powiedzieć, że są takie dwa telefony, które powinniście Państwo zapamiętać. To jest telefon komórkowy, telefon ratunkowy dziewięć osiem pięć i telefon drugi to jest sześćset jeden sto trzysta. Już nie mówię o telefonie sto dwanaście. Warto wiedzieć o telefonie, jaki jest do straży pożarnej czy do policji, bo to są służby ratunkowe, które mogą w jakiś sposób razem współdziałać z sobą, czyli jak będzie informacja na policji, to na pewno będzie w GOPR-ze. Jak będzie w straży pożarnej, to też będzie w GOPR-ze. Jak będzie w GOPR-ze, to będziemy, to GOPR też współpracuje z innymi służbami ratowniczymi. I to się powinno wklepać na stałe do telefonu, takie numery.
Powiedz kilka słów o ekwipunku fizycznym, o ubraniu. Jak powinniśmy się przygotować dzisiaj do wycieczki w góry?
Przede wszystkim ważne jest to, żeby mieć ten podstawowy ekwipunek. To znaczy zawsze trzeba być o tej porze przygotowany na najgorszą pogodę. Nie, że świeci słoneczko, to ja sobie już odpuszczę, na przykład nie będę brał ciepłej kurtki i tak dalej. Przede wszystkim zaczynając od góry, to jest ważna sprawa, żeby mieć czapkę na głowie, gdzie oddajemy od trzydziestu do siedemdziesięciu procent ciepła, czyli czapka już nas w jakiś sposób izoluje. Można mieć kominiarkę, można mieć y, chustę tego typu, jak ja mam bafa, z którego z której można zrobić czapkę, kominiarkę i tak dalej. Należy mieć z sobą na pewno coś przeciwwiatrowego. Czy to będzie kurtka z Gore-Texu, czy to będzie z Windstopera, z Wind Softshella, czy inna, ale żeby chroniła nas przed wiatrem. Wiatr powoduje to, że wychładza nas bardzo szybko i później mamy problem z utrzymaniem temperatury. Następnie nie, jest w tej chwili bielizna termalna, czyli, czyli ta, która nas oddaje wilgoć, utrzymuje ciepło, czyli warto Zrobić sobie taki zakup, ubierać się na cebulkę. Ponadto skarpety, które zabieram, są, trzeba mieć dwie pary skarpet, buty na wibramie wysokie, ponieważ można skręcić łatwo w tym, w tym okresie nogę. Mówię o stawie skokowym lub o stawie kolanowym. Ponadto trzeba mieć obowiązkowo coś ciepłego do picia, czy to będzie camelback, który będziemy mieli pod kurtką, czy to będzie termos, ale to trzeba mieć z sobą. Następnie w tej chwili jest bardzo dużo takich batonów w sprzedaży energetycznych. Oczywiście wskazane jest jak zawsze, żeby mieć coś, ciepł-, coś słodkiego typu czekolada, która się łatwo wchłania, cukierki nawet twarde, które mamy w ustach. Ja na wyprawie nawet, jeżeli idę, idę między obozami, to biorę z sobą cukierka do ust po to, żeby ten cukier prosty już miał, już był trawiony w jamie ustnej, czyli jest to takie stałe zasilanie w energię. Następnie, tak jak wspomniałem, musi być to ciepły napój. Ciepły napój, który trzeba zabrać z sobą. Ponadto dobrze mieć z sobą, no już nie wspomnę o rękawiczkach, bo, bo to jest, przez dłonie się też mocno wychładzamy, ale nie tylko, bo rękawiczki przy nadmiernym słońcu, jeżeli nie mamy rękawiczek, ale jest duże słońce, to możemy mieć wysoką temperaturę, nawet jak, jeżeli, jeżeli nasze dłonie zostaną mocno poparzone słońcem. Okulary warto mieć zawsze gdzieś, bo wyjdzie słońce, mamy śnieg i może być problem, może być problem później ze wzrokiem.
W jakiej sytuacji decydujemy się na wzywanie pomocy?
Można głosem, można światłem, a tu jeszcze bardzo ważne, zapomniałem dodać, że obowiązkowo latarkę trzeba mieć z sobą, bo może tak szybko teraz y, zachodzi słońce i się robi ciemno, więc latarka jest obowiązkowym ekwipunkiem y, każdego turysty. Wzywamy sześć razy na minutę, czyli głosem, możemy światłem. Ratownicy, którzy przychodzą, dają sygnał trzy razy na minutę, czyli dają informację, że y, y, idą i pom- będą pomagali. Warto jeszcze wiedzieć o takiej podstawie, podstawowych elementach związanych ze śmigłowcem, bo tak się może też zdarzyć, y, że trzeba wiedzieć, kiedy, jeżeli śmigłowiec nadleci, że są dwie dwie takie czynności, które należy wykonać, czyli pozycja jest, czyli, czyli kiedy chcemy ten śmigłowiec, bo może tak się zdarzyć, że będzie niekoniecznie w górach Polski, ale w Alpach to jest standard, że jeżeli zła pogoda nadlatuje śmigłowiec i żandarmeria przylatuje, to zabiera wszystkich, żeby później nie mieć kłopotu. To warto o tym wiedzieć, że pozycja jest, to jest taka pozycja, czyli jest, którą przyjmujemy po to, żeby śmigłowiec jest nam potrzebny. Jeżeli nam jest niepotrzebny, to jest pozycja taka, no, czyli że jest wszystko w porządku i ten śmigłowiec nas wtedy nie będzie, nie będzie nam potrzebny, bo turystom się tak udziela bardzo często pomocy w górach, przede wszystkim w Alpach.
Powiedz, w jakiej sytuacji należy bezwzględnie wzywać pomoc?
Powiem tak, każda sytuacja, która powoduje zagrożenie, każdy uraz w górach, mam na myśli czy skręcona stopa, czy staw kolanowy, czy złamana noga, czy y, y, mocniejsze stłuczenie, jest to sytuacja, gdzie jest wypadek ciężki, bo dotarcie karetki nie zawsze jest możliwy, y, nie zawsze śmigłowiec doleci, bo, bo jest zła pogoda. Y, trzeba liczyć na ratowników, którzy w każ- o każdej porze y, dotrą do poszkodowanych. I w związku z tym wzywać należy zawsze, jeżeli uważamy, że jest to bezpośrednie, niekoniecznie musi być to bezpośrednie zagrożenie życia. W Polsce jest tak, że GOPR świadczy usługi nieodpłatnie, w związku z tym nie bójcie się, nie należy się bać, dzwoniąc o ratunek. Czyli każda nawet drobna sytuacja, która może być zasłabnięcie i ktoś mówi, to ja sobie usiądę chwilę, ale to, to że usiądzie na dziesięć piętnaście minut, to w takich warunkach zaczyna się wychładzać. Czyli nie mając z sobą y, tego ekwipunku i minimum żywności z sobą, może to doprowadzić do szybkiego wychłodzenia i, i później będzie kłopot i, i może być to bezpośrednie zagrożenie życia. Czyli nie bać się w sytuacji nawet wtedy, kiedy zabłądzimy. Należy dzwonić na, do, do, do stacji GOPR-u i do innych służb, ponieważ to spowoduje, że się ściemni i później akcje poszukiwawcze są coraz trudniejsze. Jeżeli stwierdzimy, że zabłądziliśmy, że mamy kolega na przykład skręcił czy złamał nogę, też należy w takich sytuacjach bezpośrednio dawać znać do GOPR-u i, i ratownicy im szybciej będą wiedzieli, tym szybciej się zorganizują i szybciej przyjadą z pomocą. Jeżeli jeszcze mówimy o sprzęcie, to bardzo ważne jest mieć z sobą zapalniczkę lub zapałki. Dlaczego? Bo zdarzały już mi się takie sytuacje osobiście i w naszej grupie, gdzie w rejonie Śnieżnika w okresie zimowym mieli zapałki, mieli śpiwory studenci i nie wiedzieli, co z tym zrobić. Czyli można rozpalić ognisko. Nawet jak, jak jest to szlak, na szlaku turystycznym, można zagrzać się, mając z sobą ogień. W związku z tym można coś podgrzać, bo niejednokrotnie jest tak, że mamy z sobą, niektórzy posiadają naczynia, gdzie wezmą trochę śniegu i już mają ciepłą wodę do wypicia. W związku z tym trzeba mieć z sobą coś do rozpalenia ogniska, żeby, to znaczy mam na myśli tutaj zapalniczkę i zapałki z sobą.